Witam wszystkich, z tej strony Tomez O S W P czternaście. I kontynuujemy, zagrajmy w Penumbra Przebudzenie. Powiem wam tyle. Jebać akta. Akta ponoć Anonymous, czy jakoś tak ci hakerzy działają nad tym, żeby ta akta w Polsce nie była wprawa- wprowadzona.
Dzień dobry. Dzień dobry, słyszysz mnie?
Kurde, to już było. No i działają nad tym. <clears throat>
Mam nadzieję, że twoje uszy działają lepiej niż twój język. Zrób z nich użytek.
Akta ponoć...
Słuchaj, co mam do powiedzenia.
Nie wiem, czy to przeczytałem i czy to jest prawda, ale akta ma być wprowadzony dopiero w marcu dwa tysiące trzynastego chyba.
Włączyłeś się na początku w środku tunelu, lecz niektóre miejsca nadal są spowite ciemnością. Mam nadzieję, że moja wiadomość Morse okazała się przydatna.
Dobra.
Ale teraz przejdź przez dziurę w ścianie, na prawo od ogrodzenia. Ruszaj, nie ma czasu na wyjaśnienia. Cóż, właściwie to czas jest jedną z niewielu rzeczy, których tu na dole mamy w nadmiarze. Ale nie pozwólmy, by niezdrowa ciekawość popsuła nam niespodzianki.
No dobra. Dobra, jedziemy ten alfabet Morsa. Tylko gdzie to było? O, tu. Trzy, pięć krótkich, pięć. Siedem. Osiem. Jeszcze raz. Pięć długich. Nie, krótkich. No, pięć, siedem. Gdzie? Trzy. Osiem, dobra. Pięć, siedem, trzy, osiem chyba. Pierwszy raz gram chyba w tą grę na słuchawkach. I powiem, że jakoś szczególnie mi to nie rusza. Pięć. Siedem, trzy, osiem. Już! To było dobre, mocne. O, aport. Kurwa, wpierdalaj gówno. Twój mistrz ci tak każe. Nie notatki, lista zadań. Za tym ogrodzeniem po prawej powinien znajdować się otwór lub punkt dostępu. Dobra, na prawo od tej, czyli tutaj. A! Emocje są. dwudziestego trzeciego stycznia, dajcie swoje filmiki na prywatnej. Protestujmy przeciwko akta! Chociaż to nie, nie wiem, czy to jest dalej aktualne.
Kurwa, nie straszcie mnie.
A moja pamięć przypomina ser szwajcarski. Potrzebne będą drobne prace wyburzeniowe, abyśmy mogli ponownie się spotkać pewnego dnia. W tym zadaniu trzeba będzie użyć dużego, ziemnożernego potwora, który spragniony jest soku z miejsca, gdzie przechowuje się różne rzeczy.
Aha. Spoko.
A przy okazji możesz mówić do mnie Red. To nie jest moje imię, sam rozumiesz, ale z pewnością zgodzisz się, że przypomina sweter, który jest twarzowy, gdy dobrze się go dopasuje.
Dobra, Red. No. Rozumiem cię. Nie bardzo, ale rozumiem cię. A, slalomem. Co tu mamy? Szopa z narzędziami. O Jezus! Nie wiem, czemu tego się przestraszyłem. Kurwa, jestem głupi. Co tu mamy? Dynamit. O, piła, jest piła. Dobra, więc mamy piłę, więc tamte drewno możemy obciąć, wykastrować. Czy o piesek? Gdzieś tu piesek jest, bo słyszę w prawej słuchawce. Czyli tu jest? Tnij... Purha! Tnij go, ha, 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 tnij go! Trochę pozmieniałem w opcjach i mam nadzieję, że mnie lepiej słychać i w ogóle, że mnie słychać. O ja pierdzielę, co tu się dzieje? A ja sobie łyknę Liptona. No i gdzie to my jesteśmy? Lewo, prawo, lewo, prawo, prawo. Mm, dobra, może jednak mogłem iść w lewo. No. Młoteczek. Dobra, będzie bitwa dwóch na dwóch? E, dwóch na jednego, sorry. Dobra, jedziesz! <laughs> Ja pierdzielę, ta gra jest śmieszna. A nie straszna. Dobra, jeden padł. Już dupę wypiął, jak do ruchania.
Za tubę. Co tu mamy? Szyb pomocniczy. Dobra, ciśniemy tam szyb pomocniczy. Szyb pomocniczy. Prho! Sigo, ha, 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 sigo. Ostatnio ta piosenka mnie z... zaczęła... No, zacząłem jej słuchać. Ten obszar to z pewnością punkt dostępu. Panel kontrolny nie ma zasilania. Pyk, proszę, jest już zasilanie, zapiszę. Dynamit i flara. Cóż, zasilanie jest, ale to nie wszystko. Maszyna górnicza, potrzebny klucz zapłonowy. Tu gdzieś będzie? Patrzcie, trzysta sześćdziesiąt. Yy, pałka świetlna switch. A, epickie, nie? Dobra, musimy iść szukać benzyny! Zatem ja będę latał z pałeczką świetlną, nie wiem czemu, ale się przekonałem do tego. Jak gram w słuchawkach, to mniej będę mówił. A już nie ma takich fajnych krajobrazów, jak to były w... przy początku. Tam, gdzie walczyliśmy z pierwszym pieskiem. Z psem! Dobra, wychodzimy i tutaj jest tylko ten szyb chyba pomocniczy. Więc musimy znaleźć ten klucz zapłonowy, czy jakoś tak. I benzynę. Ja tego nie zamykałem, halo. Zbugowa... Dziwna gro. Już co się szczerzysz, i tak cię jedne pierwsze. O ja pierdzielę. No kur... Spokojnie. Bo cię kilofem poszczuję. Mój stan jest taki, jak można się spodziewać, czyli zły. A to co mamy? Biały, co mamy robić? Aha, stąd przyszedłem.
Cyk, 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 cykoria, kuku, kukurydza, papa pandory. Tu nie szedłem jeszcze, prawda? Bo piesek był. Jeszcze jeden włochaty przyjaciel. No, muszę kucać, to jest wkurzające. O. Szopa na... O, do szopy pójdziemy. Nie, byliśmy już, nie? To wyrobo... Wyrobisko. Wyrobisko, psisko. <laughs> Tutaj, nie? Tak. Fuh, jest moc. Nie.
A dziury w mym umyśle robią się coraz większe. Nie zakłócisz wewnętrznego spokoju miejsca przechowywania. Sieciowa jest zablokowana.
Nie, znam ten moment.
Mój gąbczasty organ pomiędzy uszami coraz to bardziej wiotczeje. Może nie jestem chodzącym ideałem, ale moje słowa są mądre, poparte doświadczeniem. A niech cię.
Mhm.
Jeżeli chcesz, to próbuj. Pewnie sądzisz, że cię oszukuję, wykorzystując swoją, powiedzmy to szczerze, przebiegłość. Jak tylko okiem sięgnąć, wszędzie rozciąga się nasz skalisty grób, a ty mimo to odpychasz moją pomoc, jak szczenie, co się świeżo utaplało we własnych odchodach. Mam nadzieję, że twoja wypaczona moralność jest dobrą przyjaciółką.
Aha. Ja nie, ja nie, ja nie, ten, nie grzebałem się w swoich odchodach. No i tu drabinkę trzeba zaczepić, tak? Ta, tak.
E, przepraszam, czasem moje emocje są jak nieposłuszny zwierzak, nieokiełznane i utarzane w gównie.
Dobra, zmień temat, o odchodach nie mam ochoty dzisiaj rozmawiać.
Uważaj, potem żałuję. Myślę, że oboje mamy poczucie żalu, a nie bezpieczeństwa. Pobliską jaskinię i miejsce, w którym przechowywane są rzeczy, łączy tunel. Skręć w drugi korytarz po prawej, licząc od zamkniętych drzwi, a znajdziesz to, czego szukasz.
O ja pier... No ja! No. I to jest moment w grze, który najbardziej mi zapadł. Uciekanie przed pająkami, dziwka. Więc co? Lecimy. Tam są jaja już. No kur... Nie da się szybciej. Szybko blokuj! Tu liczy się prędkość teraz. Nie! Nie! Gdzie?
Kur... Ta muzyka mnie przeraża doszczętnie.
Teraz znajdziesz się w tej podmokłej jaskini, a nad tobą będzie tunel, którym musisz się...
Ja, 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 ja. Ale mi serce wali. Nie!
Dla dobra nadmowów tunelu bądź ostrożny i postaraj się poskromić swoją ciekawość.
No.
Mówiłem już o ciekawości, ale nie mam zamiaru się powtarzać. W tych tunelach roi się od pajęczaków, co to uwielbiają wysysać ludzkie soki. Radziłbym ci nie robić rabanu.
Nie, <laughs> ja, ja.
Są kruche jak porcelanowe wazo na grzbiecie wściekłego byka.
No goń! Już się porąbana muzyka włączyła. I słychać pająki. Jest! Moc. Mógłbym walczyć z tymi pająkami, ale są za silne. I za dużo jest ich po prostu. Stąd przyszedłem? Nie, nie ma szans, bym wrócił tam na górę z tym czymś. Dobra.
Powinien znajdować się środek owadobójczy. Weź go na wypadek, gdyby pajęczaki zasmakowały tobie. Skąd moje zwoje mózgowe wiedzą, że uciekasz będzie żyć? Ponieważ reszcie wykiwał!
Co?
Pajęczakowaty tunel nie był złem koniecznym, raczej stanowił wyraźnie zasłużoną karę.
No co ja ci takiego zrobiłem?
Pas czasu spustoszył mój umysł, lecz sprawiedliwość uderzyła z siłą sonetu poety, a ty przeszedłeś moim chrzest bojowy. Sprawiedliwość została wymierzona na zimno, więc mam nadzieję, że możemy zostać dobrymi przyjaciółmi. Teraz odbierz klucz i wachę. Szukaj drogę prowadzącą do potwora w kopalni.
Dobra. Red mówi coś o kluczy i wspomnia słowo waha. Wącha czy waha? O, fajna muzyczka. Naprawdę, Penumbra jest niesamowitą grą.